Czy wiesz, że po sześćdziesiątym roku życia jedna z codziennych pozycji, którą przyjmujesz podczas siedzenia, może powoli niszczyć twoją intymną krążenie? To nie żart ani przesada. To realny problem, który dotyka wielu mężczyzn w twoim wieku. Zmniejszony przepływ krwi w obszarze intymnym to często cichy wróg, który powoduje spadek libido, trudności z erekcją, a nawet obniża twoją pewność siebie i radość z życia. Nazywam się doktor Katarzyna Nowak i od ponad trzydziestu lat pomagam mężczyznom powyżej sześćdziesiątego roku życia odzyskać energię, witalność i zdrowie seksualne, naturalnie i bez agresywnych leków. Wiem, jak to jest czuć się zmęczonym, zniechęconym, a czasem nawet zawstydzonym, gdy ciało zaczyna płatać figle. Ale wiem też, że wcale nie musi tak być. Twoje ciało nie zapomniało, jak być pełne życia. Czas tylko przypomnieć mu, jak to zrobić. W tym filmie porozmawiamy o tym, jak codzienna, pozornie niegroźna pozycja podczas siedzenia może sabotować twoje krążenie i zdrowie intymne. Przedstawię Ci proste, naukowo potwierdzone sposoby, które możesz wprowadzić już dziś, by odzyskać kontrolę nad swoim ciałem i przywrócić przyjemność, która z czasem zaczęła znikać. Nie obiecuję cudów, ale gwarantuję, że wiedza i zmiana nawyków mają moc. Każdy krok w stronę poprawy zdrowia jest krokiem ku nowemu rozdziałowi w Twoim życiu. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, nie ignoruj tego. Czas działać, bo to, co teraz zrobisz, może zdecydować o jakości Twojego życia na długie lata. Zostań ze mną. Razem odkryjemy, jak mała zmiana może przynieść wielką różnicę. Wyobraź sobie strumień czystej, chłodnej wody, który delikatnie przepływa przez wąską, kamienistą dolinę. Jeśli ten strumień zostanie zablokowany lub spowolniony przez przeszkody, cała dolina zaczyna wysychać i tracić życie. Twoje intymne krążenie krwi działa bardzo podobnie. To niewidzialny nurt, który dostarcza tlen, składniki odżywcze i energię tam, gdzie są one niezbędne do prawidłowego funkcjonowania. Po sześćdziesiątym roku życia wiele procesów w naszym ciele zwalnia, a naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne. To naturalna część starzenia, ale właśnie wtedy pojawiają się problemy. Krew, która powinna swobodnie przepływać do narządów intymnych, napotyka na zatory, drobne uszkodzenia i sztywność naczyń. Efekt? Mniej krwi dociera tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Możesz zacząć odczuwać mniejszą wrażliwość, trudności z osiągnięciem lub utrzymaniem erekcji, a także ogólne zmęczenie i spadek energii. Pan Janusz, sześćdziesiąt pięć lat, opowiedział mi kiedyś, jak stopniowo zauważył, że jego ciało nie reaguje tak jak dawniej. To było jak powolne gaszenie światła. Najpierw słabsze światło, potem całkowita ciemność, mówił.
Dopiero kiedy zaczął rozumieć, jak ważne jest krążenie i jak je wspierać, zaczął widzieć poprawę, krok po kroku. Krążenie to nie tylko kwestia seksu. To puls życia, który odżywia cały organizm. Dlatego gdy ten strumień słabnie, odczuwasz to w całym ciele, w zmęczeniu, braku energii, a także w spadku motywacji i pewności siebie. Ale zanim przejdziemy dalej, warto zrozumieć, że to nie jest coś, co zdarza się nagle. To proces, który zaczyna się często wiele lat wcześniej, ale objawia się mocniej po sześćdziesiątce, gdy ciało staje się mniej wytrzymałe na zmiany. To jak z ogrodem, który przez lata nie jest podlewany, w końcu zaczyna więdnąć. Na szczęście, podobnie jak w ogrodzie, możesz zacząć podlewać swój organizm na nowo. Zrozumienie, jak działa krążenie, to pierwszy krok, by zapobiec dalszym uszkodzeniom i zacząć odzyskiwać zdrowie i siły. Każda zmiana na lepsze zaczyna się od poznania prawdy o tym, co dzieje się w twoim ciele. Dlatego jeśli czujesz, że twoja energia i życie intymne nie są już takie jak dawniej, pamiętaj, ciało wysyła sygnały, które nie można lekceważyć. Krążenie to podstawa, bez której trudno mówić o prawdziwej witalności. Ale to dopiero początek naszej drogi. Bo problemów może być więcej, a ich źródło często kryje się w codziennych nawykach, które nieświadomie sabotują ten delikatny strumień życia. Wyobraź sobie, że twój strumień życia, ten delikatny przepływ krwi do obszaru intymnego, jest niczym cienka rurka. Jeśli na nią usiądziesz, zgnieciesz ją lub przygnieciesz, przepływ zostanie zahamowany. I to właśnie dzieje się codziennie, często nieświadomie, kiedy przyjmujesz niewłaściwą pozycję podczas siedzenia. Wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia zauważa, że długie godziny spędzone na twardym krześle lub w fotelu z podnóżkiem powodują uczucie drętwienia, chłodu, a nawet bólu w okolicach krocza. To nie przypadek. Ta konkretna pozycja może uciskać naczynia krwionośne i nerwy, które odpowiadają za dopływ krwi i czucie. Szczególnie niebezpieczne jest siedzenie z nogą założoną na nogę lub z pośladkami osadzonymi nierówno na siedzeniu. Przez lata, gdy przyjmujesz taką postawę, naczynia mogą się zwężać, a nerwy ulegać podrażnieniu. Skutkiem tego jest gorsze ukrwienie, które bezpośrednio przekłada się na problemy z erekcją oraz zmniejszenie wrażliwości. Możesz poczuć, że intymna część ciała jest zimna lub nieswoja. To znak, że krążenie nie działa jak powinno.
Pan Andrzej, sześćdziesiąt dwa lata, zauważył u siebie ten problem po przejściu na emeryturę, gdy zaczął spędzać więcej czasu siedząc w domu. Czułem się, jakby coś mnie ciągle uciskało i to wpływało na moje życie intymne. Dopiero zmiana sposobu siedzenia przyniosła ulgę, mówi. Co więc możesz zrobić już dziś? Zacznij od prostych zmian. Usiądź równo na całej powierzchni siedzenia, unikając przekładania jednej nogi na drugą. Wybieraj krzesła z miękkim, ale stabilnym siedziskiem, które nie uciska newralgicznych miejsc. Wstawaj co godzinę i wykonuj krótkie ćwiczenia rozciągające, by pobudzić krążenie. Jeśli pracujesz przy biurku, rozważ poduszkę ortopedyczną, która pomaga utrzymać prawidłową postawę. Zmiana pozycji to prosty krok, ale często niedoceniany. To jak odblokowanie zatkanej rury, która nagle pozwala wodzie płynąć swobodnie. Twój organizm od razu odczuje różnicę. Pamiętaj, że to tylko jedna z wielu codziennych przeszkód dla twojego krążenia, ale jest w pełni pod twoją kontrolą. Każda chwila spędzona w niewłaściwej pozycji to mały, cichy sabotaż twojego zdrowia. Ale to nie wszystko. Siedzenie w złej pozycji działa jak pierwszy sygnał alarmowy. Ostrzega, że coś trzeba zmienić. Jeśli zignorujesz ten sygnał, problemy zaczną się mnożyć, a droga do odzyskania energii i witalności stanie się znacznie trudniejsza. Wyobraź sobie, że twój organizm to silnik samochodu. Jeśli do paliwa nie dociera odpowiednia ilość tlenu i składników odżywczych, samochód zaczyna tracić moc, zacinając się w najmniej odpowiednich momentach. Podobnie jest z twoim ciałem, a zwłaszcza z intymną sferą życia. Gdy krążenie zostaje zaburzone, efekty odczuwasz nie tylko w łóżku, ale także w codziennym samopoczuciu. Złe ukrwienie obszaru intymnego może prowadzić do problemów z erekcją, które z czasem stają się coraz częstsze i trudniejsze do opanowania. To nie tylko fizyczny problem, to także rana dla twojej pewności siebie i relacji z bliskimi. Pan Marek, sześćdziesiąt siedem lat, podzielił się ze mną swoją historią. Zaczęło się od drobnych trudności, które zbagatelizowałem. Po kilku miesiącach czułem się wycofany, unikałem bliskości, a to niszczyło moje relacje z żoną i podcinało skrzydła mojej pewności siebie. Ale skutki złego krążenia nie kończą się na sferze seksualnej. Kiedy krew nie dociera prawidłowo do tkanek, pojawia się uczucie ciągłego zmęczenia, brak energii do codziennych zadań, a nawet obniżony nastrój. To jakby organizm mówił: nie mam siły, by działać, bo nie dostaję paliwa. Ignorowanie tych sygnałów może prowadzić do poważniejszych problemów zdrowotnych, takich jak przewlekłe bóle, zaburzenia metaboliczne, a nawet problemy z sercem i układem krążenia.
Twój organizm działa jak dobrze naoliwiona maszyna. Jeśli jeden element zawodzi, reszta zaczyna szwankować. Dlatego tak ważne jest, by nie lekceważyć problemów z krążeniem. Zły przepływ krwi to cichy wróg, który może stopniowo niszczyć Twoją jakość życia i relacje. Ale jest też dobra wiadomość. Dzięki odpowiednim zmianom i wsparciu możesz odwrócić ten proces. Pan Marek po konsultacji i zmianie stylu życia zaczął stopniowo odzyskiwać energię i radość z życia. Nie jest łatwo, ale każdy mały krok w stronę poprawy daje nadzieję i siłę, mówi. To pokazuje, że nigdy nie jest za późno, by zacząć działać. Pamiętaj, że zdrowie seksualne to nie tylko kwestia przyjemności, ale także integralna część Twojego dobrostanu fizycznego i emocjonalnego. Twoje ciało wie, jak być zdrowe i pełne życia. Czas mu tylko pomóc. Ale uwaga, jeśli zignorujesz te objawy, organizm może zacząć wyłączać kolejne funkcje, a droga powrotu stanie się dłuższa i trudniejsza. Wyobraź sobie, że twoje naczynia krwionośne to elastyczne rury, które przepuszczają życiodajną krew niczym życiodajną rzekę. Ale jeśli te rury są zanieczyszczone lub usztywnione, przepływ zwalnia i tworzą się zatory. Dobra wiadomość jest taka, że to, co wkładasz do swojego ciała, ma ogromny wpływ na stan tych rur i na ogólną jakość krążenia. Po sześćdziesiątym roku życia warto szczególnie zwrócić uwagę na dietę, bo niektóre składniki naturalnie wspierają naczynia krwionośne i poprawiają przepływ krwi. Przede wszystkim warto sięgać po produkty bogate w antyoksydanty, które chronią ściany naczyń przed uszkodzeniami. To między innymi jagody, ciemne owoce, a także warzywa takie jak szpinak i brokuły. Kolejnym ważnym składnikiem są nienasycone kwasy tłuszczowe, obecne w rybach takich jak łosoś czy makrela, które pomagają rozrzedzić krew i poprawić jej przepływ. Nie można też zapominać o czosnku. To naturalny lekarz naczyń, który od wieków jest wykorzystywany do wspierania krążenia. Pan Tadeusz, sześćdziesiąt osiem lat, zauważył znaczną poprawę po wprowadzeniu do diety większej ilości ryb i warzyw, a także po konsultacji ze mną, gdy zaczął stosować naturalne suplementy. Czułem, jak moje ciało zaczyna lepiej funkcjonować, a problemy z krążeniem powoli ustępowały, wspomina. Co do suplementów, polecam naturalne preparaty zawierające ekstrakt z miłorzębu japońskiego, który poprawia mikrokrążenie, oraz L-argininę, aminokwas, który rozszerza naczynia krwionośne i poprawia ich elastyczność.
Warto jednak pamiętać, że suplementy są dodatkiem do diety, a nie jej zastępstwem. Unikaj natomiast żywności wysoko przetworzonej, bogatej w tłuszcze trans, sól i cukry. One działają jak piasek zatykający rury, utrudniając przepływ krwi i powodując stan zapalny w naczyniach. Prosta zmiana diety to krok, który naprawdę może odmienić Twoje zdrowie i witalność. Wyobraź sobie, że każdego dnia podlewasz swój ogród naturalnymi składnikami, które pomagają mu rozkwitać. Ale uwaga! Bez konsekwencji i regularności nawet najlepsza dieta nie przyniesie oczekiwanych efektów. To codzienne wybory budują Twoje zdrowie. Wyobraź sobie, że Twoje naczynia krwionośne są jak elastyczne rury wodne, a stres to niewidzialna dłoń, która je zaciska, ograniczając przepływ. Nie widać tego na pierwszy rzut oka, ale wewnątrz organizmu dzieją się procesy, które sabotują Twoje zdrowie, szczególnie krążenie w obszarze intymnym. Stres jest dziś wszechobecny, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Problemy finansowe, troski o rodzinę, samotność, a także codzienne zmęczenie mogą narastać jak niewidzialny ciężar na Twoich barkach. Ten ciężar powoduje, że organizm pozostaje w stanie ciągłego napięcia, co wpływa na napięcie naczyń krwionośnych, które stają się zwężone i mniej elastyczne. Pan Zbigniew, siedemdziesiąt lat, opowiadał, jak po śmierci żony przez długi czas czuł się przytłoczony emocjami i stresem, co zauważalnie pogorszyło jego zdrowie seksualne i ogólne samopoczucie. To było jak niewidzialna ręka zaciskająca mój organizm, nie mogłem się od tego uwolnić, mówił. Ale jest wyjście. Po pierwsze, warto zacząć zwracać uwagę na momenty, gdy czujesz napięcie. To sygnał, by zatrzymać się i zrobić krok w tył. Proste techniki oddechowe, takie jak głębokie wdechy i wydechy, potrafią znacząco rozluźnić ciało i poprawić przepływ krwi. Również regularne spacery na świeżym powietrzu, kontakt z naturą czy ćwiczenia, takie jak joga czy tai chi, pomagają zmniejszyć poziom stresu i odblokować napięte naczynia krwionośne. Niezwykle ważna jest także rozmowa z bliskimi lub specjalistą. Często tylko podzielenie się swoimi uczuciami przynosi ulgę i otwiera drogę do poprawy zdrowia. Stres działa jak cichy sabotażysta twojego ciała, powoli ograniczając energię i radość życia. Ale pamiętaj, to ty możesz przejąć kontrolę. Każda chwila, którą poświęcisz na odpoczynek i regenerację, to inwestycja w twoją przyszłość. Nie pozwól, by niewidzialny wróg trzymał cię w uścisku. Naucz się go rozpoznawać i skutecznie z nim walczyć. Twój organizm to twoja największa wartość. Dbaj o niego z czułością i szacunkiem. To właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa zmiana.
Bo nawet najmniejsza przerwa w codziennym napięciu to krok ku wolności i zdrowiu. Wyobraź sobie, że twoje ciało to ogród, który przez lata był zaniedbany, ale teraz możesz go na nowo zasadzić i pielęgnować. Każdy dzień to okazja, by podlewać swoje zdrowie, tak by znów zakwitło pełnią życia i energii. Pierwszym krokiem jest codzienna troska o postawę. Pamiętaj, by podczas siedzenia siadać równo, nie zakładać nogi na nogę i co godzinę robić krótką przerwę na rozciąganie. To prosta zmiana, ale jak odblokowanie zatkanej rury, która pozwoli krwi płynąć swobodnie. Drugi krok to regularny ruch. Spacer przez trzydzieści minut dziennie pobudza krążenie całego ciała, a zwłaszcza obszaru intymnego. Ćwiczenia rozciągające, takie jak lekkie przysiady czy delikatne skręty tułowia, dodatkowo poprawią elastyczność naczyń i mięśni. Trzecia ważna sprawa to dieta. Kontynuuj wprowadzanie do swojego jadłospisu świeżych warzyw, owoców, ryb i zdrowych tłuszczów. Unikaj żywności przetworzonej, która działa jak piasek zatykający twoje naczynia. Czwartym elementem jest odpowiednia suplementacja. Naturalne preparaty z miłorzębu japońskiego czy L-argininy mogą wesprzeć mikrokrążenie. Jednak zawsze konsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem nowych suplementów. Nie zapominaj także o odpoczynku i redukcji stresu. Proste techniki oddechowe, spacery w naturze i rozmowy z bliskimi to skuteczne sposoby na odzyskanie równowagi. Pan Krzysztof, sześćdziesiąt sześć lat, dzięki takiej rutynie zaczął czuć się młodziej i pełen energii. To jakby moje ciało odżyło na nowo, powrót do życia, który dał mi radość i pewność siebie, opowiada. Ta rutyna to nie tylko lista zadań, to twoja codzienna inwestycja w zdrowie i przyjemność życia. Każdy mały krok ma znaczenie i przybliża cię do pełnej witalności. Pamiętaj, że nie musisz robić wszystkiego naraz. Zacznij od jednego kroku i obserwuj, jak twój organizm reaguje. Z czasem zmiany zaczną się kumulować, a ty odzyskasz kontrolę nad swoim ciałem i życiem. Twoja przyszłość zależy od decyzji, które podejmujesz dzisiaj. Niech ten nowy rozdział będzie pełen zdrowia, energii i satysfakcji. Podsumowując, pamiętaj, że po sześćdziesiątym roku życia zdrowie twojego krążenia intymnego to klucz do odzyskania energii, pewności siebie i radości życia. To, co zaczęliśmy omawiać, nie jest tylko teorią. To realne wyzwania, które wielu mężczyzn w twoim wieku przeżywa na co dzień. Złe krążenie, niewłaściwa pozycja podczas siedzenia, niezdrowa dieta i stres to przeszkody, które można pokonać. Panowie jak Janusz, Andrzej czy Marek pokazują, że zmiana jest możliwa. Czasem wystarczy jeden mały krok, by zacząć odzyskiwać swoje życie.
Zachęcam Cię do tego, byś dziś zastanowił się nad swoimi nawykami. Jak często zwracasz uwagę na swoją postawę? Co jesz? Jak radzisz sobie ze stresem? To są pytania, które mogą stać się punktem zwrotnym w Twojej drodze do zdrowia. Nie musisz działać sam. Szukaj wsparcia u bliskich, konsultuj się z lekarzem i pamiętaj, że naturalne metody mają moc, gdy są stosowane regularnie i z pełnym zaangażowaniem. Twój organizm nie zapomniał, jak być pełen życia. On tylko czeka na znak od ciebie, by zacząć działać na nowo. To, co zrobisz dzisiaj, może zmienić jakość twojego życia na kolejne lata. Nie odkładaj tego na później. Zrób pierwszy krok już teraz. Usiądź prosto, wyjdź na spacer, wybierz zdrowy posiłek. Każdy mały gest ma znaczenie. Pamiętaj, jeszcze możesz odzyskać swoje życie i radość, którą myślałeś, że straciłeś. Twój czas jest teraz.